Idziemy.
Chcesz mieć włosy miękkie jak z reklamy? Wybierz mnie.
Czy ktoś wspomniał o doskonałej miękkości? Oto jestem!
Lepiej się zwijaj!
Zdobywaj naklejki, odbieraj produkciaki i książki.
Dobra wiadomość dla osób z bólami kostno-stawowymi, mięśniowymi i reumatycznymi. Opokan Max o podwójnej dawce jest już dostępny bez recepty.
Biorę Opokan Max na bóle kręgosłupa. Jest naprawdę silny i działa aż do dwudziestu czterech godzin.
Na moje bóle stawów Opokan Max jest najlepszy. Wystarczy tylko jedna tabletka.
Opokan Max to jedyny lek bez recepty o tak wysokiej dawce.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tak cieszy Carrefour. Super deal.
Płyn Cocolino w promocji drugi za jeden grosz, a Mirinda, seven Up lub Mountain Dew też w promocji drugi za jeden grosz. Carrefour Super Deal.
Pyralgina bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina, numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
<coughs> Kaszel palacza? Ja? Adam, przecież już nie palę.
Kaszel palacza pozostaje po rzuceniu palenia. Dlatego zastosuj Detusan.
Ale ja już brałem coś na kaszel.
Detusan działa inaczej. To specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Detusan powstrzymuje odruch kaszlu i chroni błonę śluzową podrażnioną przez papierosy. Detusan to dla Ciebie najlepsze rozwiązanie.
To prawda. Teraz już nie kaszlę.
Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Jakiś czas temu zaczęły mi wypadać włosy. Można było z tym żyć. Wiadomo. Ale po co, skoro jest banalny sposób, aby pozbyć się problemu? Zmieniłem swój szampon na D X dwa przeciw wypadaniu włosów. To wszystko. Myłem głowę jak do tej pory, ale D X dwa przy okazji wzmacniał moje włosy, które odrastały odporniejsze na wypadanie. Jedyne zmiany u mnie to D X dwa i fryzura. Chociaż nie. Jest jeszcze coś. Zmień swój szampon na D X dwa i zapomnij o wypadaniu włosów.
Jesienią do Jula przywiało niskie ceny. Skorzystaj i znajdź okazję wśród wielu produktów do domowych projektów. Zapraszamy do naszych multimarketów i na jula kropka p l.
Tydzień w stylu włoskim. Ruszaj w kulinarną podróż do Lidla i spróbuj specjałów kuchni włoskiej. W tym tygodniu w ofercie ponad dziewięćdziesiąt produktów w stylu włoskim. Pizzę w stylu włoskim już od dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Wędliny Italiamo już od sześciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. A desery w stylu włoskim już od pięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Dla takich smaków zakupy robię w Lidlu.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus dwa. To kompozycja aż pięciu oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. Nan. Żywienie dla przyszłości.
Ptasie mleczko to oryginalne pianki w pysznej wedlowskiej czekoladzie. Otwórz wieczko, a tam szukaj wyjątkowych rysunków Andrzeja Mleczki.
Cześć, dzieciaki!
Hej, tu Malina. Na pierwsze mam świeża, na drugie Malwina. Mogę? Uwaga, bo delikatna ze mnie dziewczyna.
A my możemy leżeć nawet na dnie wózka.
No w sumie.
Zamień zakupy w Biedronce w przygodę. Zdobywaj naklejki, odbieraj produkciaki i książki.
Dobra wiadomość dla osób z bólami kostno-stawowymi, mięśniowymi i reumatycznymi. Opokan Max o podwójnej dawce jest już dostępny bez recepty.
Biorę Opokan Max na bóle kręgosłupa. Jest naprawdę silny i działa aż do dwudziestu czterech godzin.
Na moje bóle stawów Opokan Max jest najlepszy. Wystarczy tylko jedna tabletka.
Opokan Max to jedyny lek bez recepty o tak wysokiej dawce.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co tu się dzieje?
To szczęściomat. Loteria z pulą dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Do wygrania bony na dwadzieścia tysięcy złotych na zakupy na cały rok. I tada! Luksusowe A G D. A co chwilę losujemy nagrody natychmiastowe. Wystarczy zrobić zakupy za minimum pięćdziesiąt złotych.
Loteria Szczęściomat. Zakupy w Carrefourze to szansa na wygraną.
Pyralgina. Bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co? Będę czuł się pełny. A potem będzie mi ciężko. A to oznacza tylko jedno. Gazy. I co teraz?
Żeby uniknąć dyskomfortu trawiennego, zastosuj Trawisto. Trawisto wspomaga trawienie, eliminację nadmiaru gazów i wspiera układ pokarmowy. Trawisto i trawisz to.
Co wieczór to samo, kłótnie o wszystko, a potem jeszcze długo walczę z myślami, nie mogę zasnąć. Ja się chyba z nim rozwiodę.
Można się nad tym rozwodzić na spokojnie.
Potrzebujesz wyciszenia i dobrego snu. Z Positivum Sen. Lepiej wyglądasz.
Dziękuję za Positivum Sen. Zadziałało kojąco nie tylko na moje nerwy.
Zakopaliśmy z Elą topór wojenny.
Bo rozwód rujnuje, a spokojny sen buduje. Dobranoc.
Positivum Sen. Oszczędź sobie nerwów i nieprzespanych nocy.
Na Dni Bohatera Domu co tydzień nowe okazje i tylko w tym tygodniu zwracamy sto złotych na kupon w klubie za każde wydane pięćset na elektronarzędzia, narzędzia warsztatowe i artykuły B H P. No to wpadajcie na Dni Bohatera Domu Leroy Merlin.
Lidlowy przegląd cenowy.
Blisko nie zawsze znaczy taniej, o czym przekonują się polskie rodziny.
Ja w tej bliższej Biedronce to mam drożej, a do tej dalszej to się idzie i idzie.
Więc zamiast tak chodzić i chodzić, zakupy robię w Lidlu.
Sprawdźmy Katowice. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu sklepach Lidl i dziesięciu Biedronkach. W każdej Biedronce zapłaciliśmy inną kwotę. Różnice wynosiły nawet ponad dwadzieścia osiem złotych. A w każdym sklepie Lidl ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus dwa. To kompozycja aż pięciu oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. Nan. Żywienie dla przyszłości.
Tak cieszy Carrefour. Super deal.
Teraz Rogal siedem Days tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Skorzystaj! Carrefour Super Deal. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Pyralgina, bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina, numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Polacy kochają Prince Polo, a najbardziej smakuje im
na pełnym morzu!
Wysoko w górach!
Z teściową.
Chyba z mamusią.
Boże. Zdecydowanie solo.
Idealne połączenie wafelka i czekolady sprawia, że każdy kocha Prince Polo. Oczywiście po swojemu.
jeden małpa Y cztery. Bezpieczne hasło to cyfry, znaki i litery. Wiem, bo gram w miasto I N G w Roblox.
Prawie milion dzieci uczy się cyberbezpieczeństwa w grze edukacyjnej od I N G.
Tydzień w stylu włoskim. Ruszaj w kulinarną podróż do Lidla i spróbuj specjałów kuchni włoskiej. W tym tygodniu w ofercie ponad dziewięćdziesiąt produktów w stylu włoskim. Pizzę w stylu włoskim już od dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Wędliny Italiamo już od sześciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. A desery w stylu włoskim już od pięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Dla takich smaków zakupy robię w Lidlu.
Czas rozstrzygnić.
Ariel i Persil pokazują, jak usuwają tłuste czy uporczywe plamy. A jak jest naprawdę? Czy kapsułka wystarczy, by pozbyć się plam? Zrobiliśmy badanie. Identyczne ubrania z dziesięcioma trudnymi i częstymi plamami upraliśmy z samą kapsułką i z kapsułką oraz Vaniszem. Pokazaliśmy je prawdziwym ekspertom, czyli setkom Polaków. A ci potwierdzają. dziewięć na dziesięć plam Vanish usuwa lepiej niż sam Ariel czy Persil. Werdykt? Same kapsułki? To za mało. Dodawaj Vanish do każdego prania.
Cilit Bang nie tylko na kamień.
Codzienne zabrudzenia nie poczekają tygodnia. A kamień nie wyjedzie na urlop. Życie nie czeka? Ja też nie muszę. Mam Cilit Bang, który usuwa sto procent kamienia.
Nie mówiąc już o codziennych zabrudzeniach.
Cillit Bang nie potrzebuje innych środków.
Cillit Bang usuwa sto procent kamienia i codzienne zabrudzenia.
Zaschniętego brudu za nic nie mogłam doczyścić bez szorowania. Aż odkryłam Cillit Bang, który z łatwością usuwa nawet zaschnięty od doby tłuszcz.
Cillit Bang usuwa sto procent tłuszczu.
Seven Days piecze się aż do momentu, w którym osiągnie perfekcyjną miękkość i puszystość. Oraz skrywa sekret. Okej, to może nie sekret. To pyszny kakaowy krem w jego wnętrzu, który tak wszyscy kochamy. Seven Days. Złap na drogę.
Istnieją skomplikowane sposoby na zwalczanie nieprzyjemnych zapachów w domu. I jest Airwick. Odświeżacz automatyczny dwadzieścia cztery na siedem Active Fresh z formułą na bazie wody zapewnia wspaniały zapach aż do siedemdziesięciu dni. Wdech, wydech. Airwick.
Jaka ze mnie sztuka! Sztuka mięsa.
A wnętrze?
Wnętrze też mam berliniste. Tada!
Idealny smak Berlinek to wysokiej jakości mięso, mieszanka ośmiu przypraw i wędzenie dymem bukowym. Bez zbędnych dodatków. Po prostu smakowicie. Są parówki i są berlinki.
Tak cieszy Carrefour. Super deal.
Teraz winogrona jasne pięćdziesiąt trzy procent taniej, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Carrefour Super Deal. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Nie ma nic lepszego niż wspólne chwile z odrobiną delikatności. Ciastka Milka Cookies Sensations z czekoladą z alpejskiego mleka. Delikatność smakuje lepiej.
Cześć, dzieciaki!
Wow! Hej, tu Malina. Na pierwsze mam świeża, na drugie Malwina. Mogę? <laughs> Uwaga, bo delikatna ze mnie dziewczyna.
A my możemy leżeć nawet na dnie wózka.
No w sumie. Na mnie zawsze możecie polegać. Dzisiaj placki, jutro pire.
Bracie! Wyciągnij nas stąd! I lecimy złapać trochę opalenizny.
To dopiero początek zakupów. Niesamowite zakupy już w Biedronce. Produkciaki i książki do odebrania za zebrane naklejki.
Pyralgina. Bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gierki, super gra, super hit. Gdy tylko chwilkę mam, to włączam gierki.
Gdy tylko moment mam, mnożę cyferki.
Graj w gierki na lotto kropka p l i w aplikacji Lotto.
Od lat cierpię na hemoroidy. Ból jest tak silny, że nikomu go nie życzę.
W zaawansowanym stadium choroby wybierz Proktohemolan. Proktohemolan szybko znieczula i przynosi ulgę nawet w silnym bólu, a jednocześnie leczy hemoroidy poprzez wzmacnianie żył i przyspieszenie gojenia ran. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pomogło mi nawet na silny ból.
Proktohemolan. Bez hemoroidów szybko i na długo.
Jakiś czas temu zaczęły mi wypadać włosy. Można było z tym żyć. Wiadomo. Ale po co, skoro jest banalny sposób, aby pozbyć się problemu? Zmieniłem swój szampon na D X dwa przeciw wypadaniu włosów. To wszystko. Myłem głowę jak do tej pory, ale D X dwa przy okazji wzmacniał moje włosy, które odrastały odporniejsze na wypadanie. Jedyne zmiany u mnie to D X dwa i fryzura. Chociaż nie. Jest jeszcze coś. Zmień swój szampon na D X dwa i zapomnij o wypadaniu włosów.
Jesienią do Jula przywiało niskie ceny. Skorzystaj i znajdź okazję wśród wielu produktów do domowych projektów. Zapraszamy do naszych multimarketów i na jula kropka p l.
Od rana do wieczora w piekarni w sercu Lidla znajdziesz świeże i chrupiące pieczywo.
Bo kto powiedział, że po świeże bułeczki to tylko rano?
My kupujemy po drodze z pracy.
Ja kupuję wieczorem, żeby <laughs> Zosia miała na rano do szkoły.
A jak na kolację wpadną niespodziewani goście, to świeżego chleba już nie kupię? No ja kupię!
Bo w Lidlu nieważne, która godzina, i tak czeka na ciebie świeże pieczywo.
Teraz wszystkie chleby dwadzieścia pięć procent taniej przy zakupie dwóch.
Piekarnia w sercu Lidla. Świeżo o każdej porze dnia.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus dwa. To kompozycja aż pięciu oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. Nan. Żywienie dla przyszłości.
Co tu się dzieje?
To szczęściomat. Loteria z pulą dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Do wygrania bony na dwadzieścia tysięcy złotych na zakupy na cały rok. I tada! Luksusowe A G D. A co chwilę losujemy nagrody natychmiastowe. Wystarczy zrobić zakupy za minimum pięćdziesiąt złotych.
Loteria Szczęściomat. Zakupy w Carrefourze to szansa na wygraną.
Nie wiesz nawet, ile ci zawdzięczam. Byłaś sama, jak ja byłem sam. Nie umiałbym odszukać szczęścia. Ty sprawiłaś, że smak jego znam. O, to były piękne dni, po prostu piękne.
Macie w kasie Stefczyka konto? Ale takie proste.
Tak, jest proste, darmowe i ma fajną aplikację.
Darmowe? To lubię.
Proste konto. Darmowe prowadzenie, darmowa karta, a nawet sto pięćdziesiąt złotych zwrotu miesięcznie.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
Pyralgina bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina, numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tylko nie zapomnij powiedzieć, że do końca roku za darmo.
Pamiętam. W Vectrze masz abonament na szybki internet do końca roku.
Do końca roku za darmo.
Abonament na internet do końca roku za zero złotych. Zamów dziś i korzystaj od jutra.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Najczęstszą przyczyną łupieżu są grzyby. Ważne jest, aby w jego leczeniu z odpowiednią siłą zwalczyć właściwy ich rodzaj. Do tego potrzebny jest sprawdzony lek. Lek Nizoral zwalcza drożdżaki i dermatofity, najczęściej wywołujące łupież. Szybko zmniejsza świąd i łuszczenie skóry głowy. Numer jeden w leczeniu łupieżu w Polsce. Lek Nizoral. Precyzyjne leczenie łupieżu.
Fajnie jest wypoczywać, kiedy wiesz, że twoje oszczędności rosną.
Otwórz konto oszczędnościowe Profit i zyskaj nawet sześć przecinek dwadzieścia pięć procent w skali roku dla nowych środków, jeśli aktywnie korzystasz z konta osobistego. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Nie, no dziewczyny, hello, jaka ze mnie sztuka.
No, sztuka mięsa.
Tak czy inaczej, smakowity kąsek.
A, a, a ja zawsze myślałam, że najbardziej liczy się wnętrze.
No weź, wnętrze też mam palce lizać. Tada!
Idealny smak berlinek to wysokiej jakości mięso, mieszanka ośmiu przypraw i wędzenie dymem bukowym. Bez zbędnych dodatków. Po prostu smakowicie. Są parówki i są berlinki.
Hashtag no filter. No i berliniście.
Cześć, dzieciaki!
Na mnie zawsze możecie polegać. Dzisiaj placki, jutro pire.
Bracie! Wyciągnij nas stąd! I lecimy złapać trochę opalenizny. Zamień zakupy w Biedronce w przygodę. Zdobywaj naklejki, odbieraj produkciaki i książki.
Uwaga! Według badań aż połowa Polaków ma problemy ze snem. Dlatego z okazji piętnastolecia Natural Pharmaceuticals każde gospodarstwo domowe w Polsce może otrzymać roczny zapas melatoniny za darmo. Już teraz możesz odebrać swoje darmowe opakowanie, opłacając tylko koszt przesyłki dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Melatonina pomaga szybciej zasnąć i nie powoduje przyzwyczajenia. Już dziś zadbaj o zdrowy, spokojny sen. Zamów na melatonina za darmo kropka p l lub zadzwoń osiemset jeden dziewięćset dwa dziewięćset dwa.
Moja mama to prawdziwa supermenka, ale od kiedy nasiliło się u niej nietrzymanie moczu, bywało nam ciężko. Potrzebowałyśmy lepszej ochrony.
Nowe majtki chłonne Tena Pants Proskin chłoną dwa razy szybciej i pozostają suche na dłużej. A dzięki nim twoi bliscy odzyskują pewność siebie.
Kiedy moja mama czuje się pewnie, jestem spokojna.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.